Zazwyczaj w grudniu w centrach ogrodniczych, w marketach czy też w szkółkach roślin pojawiają się w sprzedaży ostrokrzewy. To fantastyczne, wiecznie zielone rośliny, które szczególnie teraz, czyli zimą, przykuwają naszą uwagę. A to ze względu na owoce, które są obecne na egzemplarzach żeńskich, ponieważ tylko odmiany żeńskie tworzą właśnie te barwne owoce w kolorze czerwonym lub też żółtym, w zależności od odmiany. Czyli aby taka odmiana żeńska ostrokrzewu mogła wytworzyć takie fantastyczne, barwne owoce, to ona będzie potrzebowała przedstawiciela męskiego. Tyle, że nie ta odmiana, ponieważ ta odmiana jest samopylna i ona nawet posadzona jako soliter, jako roślina pojedyncza w ogrodzie, będzie każdego roku tworzyła właśnie takie barwne owoce. Nellie R. Stevens, bo ta odmiana tak się właśnie nazywa, to mm, krzyżówka, która powstała z połączenia ostrokrzewu kolczastego z ostrokrzewem chińskim. Sadzonkę tego ostrokrzewu zakupiłem w kwietniu tego roku. Była ona naprawdę niewielka i przez te kilka miesięcy przyrosła nawet o trzydzieści czterdzieści centymetrów. Jest to odmiana ostrokrzewu, która rośnie naprawdę bardzo szybko. Po dziesięciu latach może w sprzyjających warunkach osiągnąć nawet cztery metry wysokości. A co ważne, tworzy ona przepiękne, piramidalne, stożkowate formy i dzięki temu nawet nie będzie, nie ma, będzie takiej potrzeby, żeby tego ostrokrzewa przycinać, ponieważ ona z biegiem czasu będzie tworzyła naprawdę piękne formy w ogrodzie. Ta odmiana niestety w dalszym ciągu w Polsce jest bardzo rzadko spotykana. Nie rozumiem czemu. Natomiast wiele innych różnych odmian możemy dostać, możemy kupić w wielu właśnie miejscach w naszym kraju, ale ta odmiana niestety jest dużo rzadziej spotykana. A spójrzcie tylko na te fantastyczne, wiecznie zielone liście, które są niezwykle błyszczące, mają mocno zielony kolor i liście mocno takie żebrowane i też te liście starsze są takie wybrzuszone. Dzięki temu sprawiają one wrażenie takiej rośliny bardzo eleganckiej, wręcz sztucznej, jakby była ona zrobiona z wosku. W kwietniu, gdy kupowałem tę odmianę, to nie miała ona żadnych owoców. I w maju czy też w czerwcu ta roślina zakwitła takimi drobnymi białymi kwiatuszkami, które nie są jakoś specjalnie ozdobne i to w zasadzie, w zasadzie wszystkie ostrokrzewy tak mają.
No i później z tych kwiatuszków wytworzyły się takie piękne korale czerwone, owoce, których jest dosyć dużo, jak na tak młodej roślinie. A ta odmiana każdego roku, jak już wcześniej wspomniałem, tworzy, e, bardzo dużo owoców i z każdym rokiem będzie ich przybywać. Nellie R. Stevens jest w stanie wytrzymać mrozy rzędu nawet minus dwudziestu czterech stopni. Może rosnąć, e, zarówno w słońcu, jak i w półcieniu. W słońcu ostrokrzewy w naszym kraju podczas surowych zim zazwyczaj mogą być przypalane podczas bardzo, em, długich fal, e, bardzo dużego mrozu. Natomiast ta odmiana jest na pewno bardziej odporna niż te wszystkie ostrokrzewy, które ja osobiście znam. Gleba pod uprawę powinna być przepuszczalna, o odczynie obojętnym, lekko kwaśnym lub nawet zasadowym. Tak naprawdę P H gleby nie ma tutaj jakiegoś szczególnego, mm, e, szczególnego zadania, jeśli chodzi właśnie o wzrost tego ostrokrzewu, ponieważ ostrokrzewy poradzą sobie naprawdę w, do, w każdych praktycznie warunkach glebowych, byle gleba po prostu nie była zbyt gliniasta i mokra, bo wtedy ostrokrzew, ostrokrzew będzie po prostu źle rósł i korzenie z biegiem lat będą niestety zagniwać. Dajcie znać w komentarzu, czy macie u siebie w ogrodzie tę odmianę ostrokrzewu, a jeśli nie, to czy widzieliście dorosłe okazy właśnie tego, tej odmiany? Ja przyznaję, że widziałem i zrobiły one na mnie piorunujące wrażenie.